Płonie ognisko w lesie.
three hundred sixty-five chances of the year to try to make it right. You have
O mój Boże, ale mam zakwasy. Ojeju. Kto też ziewnął? Ręka do góry.
to put our things aside. It's time to take a stand with our eyes open wide.
Ale mnie wystraszyliście, no. Nawet za oknem. Wyjątkowo się dzisiaj cieszę, naprawdę, że jesteście w takich chwilach ze mną. Kiedy nie czuję się najlepiej, kiedy... Uhuhuhu. Mój brzuch, mój brzuch. Przeżywam katuszę dzisiaj. Omleta zrobiłam. Omleta zrobiłam. Ojej, nawet nie mogę, wiecie, skupić się na tym, co ja mówię. Mam wrażenie po prostu, że... O mój Boże. Masakra. <laughs> Może któraś z was łączy się w bólu dzisiaj ze mną. Tak, najbliższy plan to wyjąć omlet na talerz, położyć się, użyć termoforu, bo chyba nic innego mi nie pomoże. I użalać się nad tym, jak mnie dzisiaj boli brzuch. Nie, tutaj pozytywne myślenie nie pomoże. To są te momenty, kiedy nie cieszę się, że jestem kobietą. Wolałabym w tym momencie pójść do wojska. I wiem, że to brzmi absurdalnie, ale wiecie, już jutro nie będę tak myśleć. To jest takie chwilowe. I to nie było tak, że ja wstałam z rana i już od razu bolał mnie brzuch. Nie, nie, ja się właśnie ubrałam i jestem ubrana tylko do połowy. <laughs> To jest krzyk mody, o. Geometria czarno-biała i kwiatki. Czemu dzisiaj? Czemu? O, gruszka. Miałam ją zjeść i, i tak leży tu. Jeny, moja kochana woda. O mój Boże, muszę się jakoś podnieść. Podajcie mi rękę. O Boże. A! Ta woda to będzie teraz mój największy lek.
Wodo moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham ciepło twoje, do szaleństwa, do termofora, ujej, wodo moja.
My God, czuję się jak siedemdziesiąt pięć i trzy czwarte nieszczęść. Dziewczyny, czy wy też dzisiaj macie takie coś? W ogóle zobaczcie, jak ja siedzę. To jest właśnie poza zbolałej dziewczyny, która poddała się dzisiaj. A tam jest moja woda, otwarta szafka. Robię tego orła ze śniegu. Z kurzu chyba. Znaczy nie, no w sumie odkurzane to było. Dzisiaj będziecie na mnie źli, bo będę dużo narzekać. Przynajmniej teraz będę narzekać. Jak już przestanie mnie boleć, to przestanę narzekać. Ała! Idę po tą wodę. Tylko błagam, nie popatrz się teraz, bo w takich momentach to...
Nie, to niewskazane. Teraz musisz zachować pełną, pełne skupienie. Zero wygłupów. Okej. Oby pomogło mi jak najszybciej, żebym jeszcze coś z tego dnia miała. Plus jest taki, że mogę sobie teraz poleżeć na totalnym chilloucie i nic nie muszę robić. A rzadko kiedyś tak zdarza, bo zazwyczaj coś robię. Chyba sobie włączę jakieś Discovery, bo ja strasznie lubię oglądać programy różne naukowe, dokumentalne. A w szczególności ostatnio mam straszną, straszną fazę na lotnictwo i wszystko związane z, co jest związane z samolotami. I bardzo lubię katastrofy w przestworzach, szczególnie chyba. Wszystkie odcinki oglądam. I masakra. Kiedyś chciałam być stewardessą, nawet dostałam się y, tam do tego, do tego dalszego etapu w tych polskich liniach LOT, ale wystraszyłam się trochę. Boję się chyba, jednak się boję. <laughs> I już nie uczestniczyłam dalej. Bo tam trzeba przechodzić różne symulacje takich, wiecie, katastrof, sytuacje zagrożenia i boję się, że później bym miała fobię latania kompletnie i chyba jednak to nie dla mnie.
Czekam i czekam, czekam i czekam, kiedy woda mi pomoże. Zataczałeś krąg gdzieś daleko stąd, między szklanki czy brzegiem a dnem.
<laughs> Tak boli brzuch! Dobra, <laughs> mówiłam, że będę narzekać, daję wam spokój, żebyście nie musieli znosić mnie. Szczęście, że jestem tutaj sama i nie, nikt nie musi mnie słuchać. Odezwę się, jak będzie już dobrze. Oby było. Jest już później. Około trzy godziny temu się odzywałam i zasnęłam. Spałam przez ten czas. Dwie godziny około spałam. Mm, no szkoda, że dzisiaj taki dzień jest. No, bardzo chciałam wam coś pokazać ciekawego, ale mam nadzieję, że zrozumiecie, że dzisiaj mam trochę gorszy dzień zdrowotnie. W sumie nieważne, że, że wiecie, mam dzisiaj w sumie energię, bo nie mogę jej nawet jakkolwiek wydobyć z siebie. Damy radę, dziewczyny, damy radę.
Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? Oh, oh yeah. Bo jak nie my, to kto?
<clears throat> O Boże, jeszcze mi głos siada, co się dzieje? <clears throat> Mnie nosi, no ja nie wytrzymam, chyba po prostu stąd zaraz wyjdę z tym brzuchem. Proszę, niech mi ktoś zrobi jedzenie. I ja za naleśnika z twarogiem dałabym teraz się pokroić. Uwielbiam. I z sosem malinowym. <laughs> Nie, po prostu nie dam rady. Tak mi dzisiaj źle. Masakra. <laughs> Chcę, żeby już mi to przeszło. Nie wiem, po prostu mam się śmiać czy płakać. Dlaczego mi nie pomogłeś? Tak na ciebie liczyłam. Ja nie umiem tak cały dzień siedzieć w domu. Ten dzień miał być, był zaplanowany tak, że właśnie jak mam ten czas, to, to pojadę i wam coś pokażę.
Czuję się chora. Co ja mam w tej torbie? Płonie ognisko w lesie, na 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 na. Mój outfit po prostu dzisiaj jest turbo fashion. To może chociaż otworzę tą czekoladkę, może właśnie ona mi pomoże. Tylko muszę po nią wstać, musicie poczekać. Może jest misja. Wczoraj był siódmy, no to dzisiaj powinien być ósmy. Mam. Kurczę, blade. Ósemeczka. No nie! Tak, jeszcze tu mnie zdenerwujcie dzisiaj. Dzisiaj nie można mnie denerwować, bo jestem dzisiaj bardzo podatna na rozdrażnienie. <laughs> To już było, miało nie wrócić więcej. A wróciło i to po raz trzeci. I z góry wiem, że tam jest orzech. Ale dzisiaj będę wam narzekać. To będzie taki po prostu vlog. A ja was z rana zawsze chciałam tak napawać taką energią, pozytywnym filmem. Ale po prostu przepraszam, dzisiaj nie dam rady, ja też jestem niedysponowana. Masakra, teraz ja potrzebuję waszego wsparcia. Nie chcę być już kobietą. Już mi się znudziło. Dam radę czy nie? Obstawiajcie, ile sekund wytrzyma? Trzy, cztery, pięć. To jest rzeczywiście zabawa idealna dla mojego brzucha. Obstawiajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Sorry, sorry, przepraszam, przepraszam was. Odbija mi już z tej choroby dzisiejszej. Masakra. Wy dziewczyny też tak macie? Że po prostu płaczecie, potem za chwilkę jesteście złe, wściekłe, narzekacie, potem już macie głupawkę. Ostatecznie teraz jest moment buntu, kiedy chcę się zbuntować nagle przed światem całym i wyjść z domu, mimo że nie powinnam. A ja zrobię na przekór i, i, i pójdę, o, i pójdę, tak. I może za dziesięć minut, za dziesięć minut będę już tego żałować, ale to będzie dopiero za dziesięć minut, więc yy, nie będę się przejmować na zaś, bo po co się przejmować dwa razy? Mogłam wziąć sobie tabletkę, wiecie, ale ja staram się nie używać. Zdaję się na metody domowe, nie lekarstwa. A tak prawdę mówiąc, to nie mam tabletek i nie ma kto mi pójść do apteki. <laughs> Kończę, bo po prostu masakra, co ja plotę. I zaraz idę po kurtkę, kupię kawę na wynos czy coś i wrócę do domu, a tylko zaczerpnę powietrza. Już nie, nie będę nikomu dzisiaj za, zatruwać yy, swoim humorem życia. Już nie będę dzwonić do nikogo, żeby ze mną poszedł. Sama dam radę. Właśnie muszę ubrać mega ciepło. Kaptur na głowę. Idę, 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 ale jest trochę lepiej. Lepiej niż było wcześniej. I może nie być tak źle.
He's a dreamboat of a man, my own sweet buttercup. I'm just so wrapped up by his presence.
So let this mistletoe moment be that brand new start.
Wracam, nie boli mnie brzuch! Jej! Jestem z powrotem. Brzuch o dziwo spokój, ale żeby nie, za chwilkę nie wykrakać czegoś, to szybko zrobię naleśniki właśnie teraz, żeby wiecie, już się usadowić na łóżku, zrobić sobie okład, zjeść naleśniki, pooglądać i pójść spać. Mam nadzieję, że jutro wstanę i będzie już dobrze. Jeny, ile tu jest rzeczy. A kasza jest tam gdzieś daleko, daleko na końcu. Tu jest masło orzechowe, którego jeszcze nawet nie otworzyłam. Skittlesy, pomidory suszone, o. Kasza orkiszowa, biszkopty, migdały, żurawina, kakao, pła- o płatki właśnie. Płatki kukurydziane, wifony, których już nie jem, bo to jest chemia i nie jedzcie tego, polecam. Ja całe dzieciństwo jadłam na sucho te zupki, to znaczy nie te konkretnie, bo tych nie było, tego typu. Ym, te takie, wiecie, co się kruszy ten makaron. A mąka jest, jedna mąka jest tu, zielona, a druga jest za nią pomarańczowa. Fasola czerwona, to jest to, czego, co potrzebuję. Mąka jaglana. I jako miks pełnoziarnista. No i dobra. Mam dwie potrzebne rzeczy, więc pozostało mi tylko pochować to wszystko dookoła. O, i proszę bardzo, i znowu zapełniona. Pozwólcie, że opowiem wam legendę. Legenda głosi, że komuś kiedyś wyszedł pierwszy naleśnik. To na pewno nie byłam ja. A jak tam jest u was? Czy wam wychodzą pierwsze naleśniki? Czy macie też problem? Ja powiem szczerze, że mi często wychodzą te pierwsze także. Ale dzisiaj mój naleśnik, no też ma gorszy dzień, bo ewidentnie nie jest w formie, tak jak ja. Nie da się ukryć, że uwielbiam twaróg. Twarogowa kanapka. Najadłam się w pełni, czuję się teraz silna, tak więc ja chyba zawijam się w moją kołdrę i chyba pójdę dzisiaj szybciej spać. Nie dam rady po prostu teraz wysiedzieć przy komputerze kilku godzin. Po prostu nie, nie ma, nie, nie ma szans. Ting, znowu. W ogóle dzisiaj odezwało się we mnie dziecko i kupiłam gotowe pierniki z zestawem do dekoracji, takimi nie mazakami, tylko tym lukrem w pisakach. I będę dekorować. O, i świec, świe, świeckę. Świeckę trzeba zapalić, świeckę. Coraz lepiej mi idzie to zapalanie, wiecie? No dobra, może nie. My god, już sobie wosk na rękę. Dzisiaj pożegnam się z wami tak normalnie. Nie będzie żadnego końca takiego, wiecie, bum, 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 a la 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 la, pa la pa, pa. Tylko po prostu normalnie, bo yy, no nie czuję się najlepiej.
Yy, I też nie mam za bardzo nastroju takiego, wiecie, do wygłupów, bo no wszystko mnie boli. Trzymajcie kciuki, żeby było lepiej, a ja Wam życzę zdrówka, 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 a wszystkim dziewczynom, które przechodzą podobne katusze, trzymajcie się, damy radę.
Bo jak nie my, to kto?
Życzę Wam miłego dnia, wieczoru albo nocy, zależy kiedy oglądacie tego vloga. I Wy go widzicie w piątek, więc być może, że zaczynamy już weekend. Znaczy Wy. Ja mam w ten weekend uczelnię, więc no. Nie, niestety, niestety, zazdroszczę Wam bardzo, że macie pewnie w większości sobotę, niedzielę wolne, a ta gruszka dalej tutaj leży.
Feeling something new. I must ask, just for Christmas, can I come home to you?